Słuchajcie, tak się zastanawiam, bo nieraz w rozmowie pada takie zdanie, co ludzie powiedzą, tak? Kiedy zaczniemy zmieniać swoje życie, swoje nastawienie, robić coś aktywnego, biegać, ćwiczyć, uczyć się, chodzić na tańce, na jakiś sport, na spotkania towarzyskie. Tak bardzo się boimy tej opinii ludzkiej. Myślę, że niesłusznie, bo ludzie obserwując i krytykując, no niestety musimy się z tym oswoić, że będziemy podlegać krytyce, ale krytykując tak naprawdę miejmy świadomość tego, że budzimy ich zmysły i budzimy ich ukryte aspiracje i marzenia, na które nigdy nie mieli odwagi, by podjąć się takiego działania. I to, co robimy, może być inspiracją dla innych osób, może być dla nich motywacją, kiedy popatrzą na to, co robimy, w jaki sposób robimy, widzą, że to jest nic złego, że tak naprawdę my osiągamy jakiś sukces, jakiś cel i dobrze się z tym czujemy, jesteśmy szczęśliwi i budzą się w nich marzenia, budzi się w nich nadzieja, że oni też mogą. I to jest potrzebne, moi drodzy, żebyśmy tak samo działali, robili to, co kochamy, bo wcześniej czy później, może nie dla wszystkich, bo to nie chodzi o to, że dla wszystkich, ale jeżeli będziemy inspiracją chociażby dla jednego człowieka w naszym życiu, to warto, mówię wam to. Szukajcie tej inspiracji w sobie i dajcie tą inspirację innym.